Cześć, witajcie i taki, można powiedzieć, może mi się uda wrzucić wieczorny jeszcze taki odcinek, gdyż zakończę na ten moment, chwilowo zawieszam tą serię EasyHC na cheatach. Patrzcie, znacie moje hasło, możecie teraz sobie wejść na moje konto, też pograć na Dragon Survivalu. Na ten moment zakończę tą serię, ponieważ zobaczcie, tu jest niby bardzo dużo typa, nie? Wszędzie niby pełno osób, ale jeżeli chcecie się poklepać, to ja nikogo nie mogę znaleźć. Nie wiem, biegam tam na tym swoim koncie prawdziwym, gdzie mam itemy i nie da się nikogo znaleźć. Także na ten moment ja sobie tą serię zawieszę, jeszcze tylko pokażę wam, co tam zostało z naszej starej bazy, ale to za chwilę, jak się przeloguję na inne konto. No i to będzie to wszystko, co chciałem wam przekazać, także czekajcie chwilę. Jak widzicie, jestem właśnie już na terenie starej, jeszcze no nie wbiłem na haksach teraz akurat, ale to nieważne, jestem na terenie starej naszej gildii. Jak widzicie, coś tu nieźle pierdykło i wszystko zostało zniszczone, prawda? Nie zostało tutaj kompletnie nic z tej całej bazy. I powiem wam szczerze, że to będzie takie zawieszenie tej serii, jeżeli będę jeszcze miał ochotę. Kluczy. Jeżeli będę miał jeszcze ochotę, no to oczywiście znajdę sobie jakiś tam serwer i sobie zacznę grać. Także no. W tym byłoby to na tyle. W tym odcinku byłoby to na tyle. A jutro już okaże się kolejny odcineczek, oczywiście z... <laughs> kolejny odcinek z Highplaya Gold Rush, oczywiście standardowo. Także no, ja się z wami żegnam i jeszcze jedna taka ważna rzecz. Wiecie, co można zrobić z tym serwerem? O Jezu, jakaś mucha mi tu wleciała. To nie jest najlepszy serwer. I polecam wam zrobić tak. No. Także to będzie na tyle. Trzymajcie się, cześć.